W strugach deszczu odbył się Dzień Kukurydzy z P Z P K Pawłowice dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mimo niesprzyjającej pogody frekwencja była wysoka, a organizatorzy spotkania zadbali o to, aby przybyli na nie rolnicy mogli w komfortowych jak na okoliczności warunkach wziąć w nim udział.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za przybycie na ten dzień. Deszcz jest potrzebny, jak już było powiedziane, no a z drugiej strony czasami przychodzi trochę nie w porę. Przy tych trudnych warunkach tegorocznych to ta kukurydza wygląda naprawdę ładnie.
Uczestnicy wydarzenia zwiedzili poletka pokazowe, na których nasienne firmy hodowlane oraz dystrybutorzy nasion zaprezentowali ponad sto czterdzieści pięć odmian kukurydzy przeznaczonych zarówno na ziarno oraz kiszonkę. Rolnicy mogli zapoznać się z ofertą firm nawozowych, a także oferujących maszyny rolnicze, środki ochrony roślin, komponenty i gotowe pasze dla zwierząt oraz samochody. Nie zabrakło również instytucji i związków rolniczych. Po zakończeniu zwiedzania poletek odbył się konkurs z nagrodami. Pytania dotyczyły oczywiście tematyki związanej z kukurydzą. Z uwagi na deszcz nie odbyły się pokazy maszyn przeznaczonych do zbioru kukurydzy. Przedstawiciel firmy Agromix Rojęczyn wraz z redakcją magazynu Rolniczy Przegląd Techniczny zaprezentowali stojące przy poletkach pokazowych maszyny marki Krone, sieczkarnię oraz przyczepę zbierającą.
Dzień Kukurydzy z P Z P K Pawłowice dwa tysiące dwadzieścia cztery został zorganizowany przez Polski Związek Producentów Kukurydzy, Instytut Zootechniki Państwowy Instytut Badawczy Zakład Doświadczalny w Pawłowicach oraz Agencję Promocji Rolnictwa i Agrobiznesu A P R A.